Dziś porozmawiamy o tym, czy naprawdę trzeba znać się na technologii, czy trzeba być asem technologicznym, żeby stworzyć swój pierwszy kurs online. Myślę, że są rzeczy, które w kontekście kursów online boją się ich praktycznie wszyscy, szczególnie psychologowie. No i są to kwestie związane właśnie ze sprawami technicznymi. Czy ja sobie poradzę, czy ja będę potrafił zrobić ten kurs od strony technicznej, czy będę potrafił to wszystko nagrać, potem to zmontować, potem to gdzieś wrzucić, a na końcu jeszcze, czy będę potrafił to sprzedać w taki sposób, aby ktoś jakoś łatwo nam tego nie wykradł i nie udostępnił dalej, aby po prostu już ominąć naszą płatność. No i czy trzeba być tym asem technologii? Jeżeli byśmy rozmawiali o kursach online powiedzmy 3 lata temu, to pewnie tak. Powiedziałbym, że pewne kwestie związane z budową na przykład platformy do udostępniania kursów, to trzeba było się na tym znać albo po prostu połączyć kilka dostępnych narzędzi, co nie było łatwe. Jednak w tym momencie wydaje mi się, że mamy tak dużo dostępnych narzędzi, które ułatwiają nam tworzenie kursów online, że sprawami technicznymi zupełnie nie powinniśmy się przejmować, szczególnie przy tworzeniu swojego pierwszego kursu online. Bo co jest ważniejsze? Czy kurs online, który wygląda niczym jak nagrania z Netflixa, super hollywoodzkie produkcje, które naprawdę pod względem technicznym wyglądu są naprawdę świetne, ale merytorycznie są puste w środku? Czy lepszy jest kurs nagrywany przez słabszej jakości aparat, czy może nawet telefon komórkowy, w którym osoba, specjalista dzieli się swoją wiedzą, ma przemyślany proces, który ma przeprowadzić ucznia z pewnego miejsca, w którym się znajduje, do miejsca, w którym chce się znaleźć, czyli podąża według konkretnego, sprawdzonego schematu nauczania. No i jak tutaj to porównać? Czy tylko patrzymy na jakość nagrań, czy raczej na merytorykę? No i z mojego doświadczenia wynika, że zdecydowanie lepiej działają kursy, które może trochę gorzej wyglądają, ale nie są taką wydmuszką, nie są puste w środku, tylko dają prawdziwą wartość dla naszego klienta. Bo klient, który kupuje psychologiczny kurs online, no przecież nie kupuje go dlatego, żebyście tutaj nagrywali te kursy w hollywoodzkiej jakości. To nie miałoby żadnego sensu, ponieważ te kursy byłyby za drogie, jeżeli wszyscy byśmy tutaj inwestowali bardzo dużo w sprzęt i w takie dodatkowe rzeczy technologiczne, w jakieś narzędzia specjalistyczne na początku, przecież te kursy byłyby bardzo drogie w produkcji. No, oczywiście ja tutaj mówię do Was nagrywając, tutaj mam dodatkowy mikrofon, nagrywam to aparatem Ta jakość jest już lepsza, ale no to też nie jest jakaś nie wiadomo jak wysoka jakość nagrania. Ja zaczynałem nagrywając rzeczy głównie taką kamerą internetową Logitecha, która była bardzo popularna wśród trenerów i osób zajmujących się szkoleniami. I przyznam wam szczerze, że to już wystarczało. W momencie, kiedy prowadziłem sporo szkoleń na żywo, takich online'owych na żywo, w momencie, kiedy napisałem książkę o pracy zdalnej, o psychologicznych aspektach pracy zdalnej, no to wtedy tej pracy na takich webinarach na żywo było więcej. No i wtedy się zastanawiałem, czy właśnie inwestować dużo w sprzęt, czy działać w taki sposób, jakim dysponowałem, czyli właśnie ta kamera internetowa Logitecha. No i ta kamera wystarczała, ponieważ nawet niektóre narzędzia, których firmy używały do webinarów, nie umożliwiały czegoś takiego jak podłączenie jakichś super kamer i tak dalej do tego, żeby przeprowadzić taki webinar, bo to po prostu by nie działało. No, uczestnicy też mają ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o szybkość internetu, więc czasami nie przesadzajmy z tą jakością, bo ważna jest merytoryka. Merytoryka, ale nie w takim sensie, że chodzi nam ściśle o edukację, bo kursy online nie są ściśle edukacyjne, ale raczej są takim programem, który ma tego naszego klienta czegoś nauczyć, czegoś konkretnego. Takie kursy sprzedają się najlepiej i moim zdaniem zastanawianie się w momencie, kiedy myślisz o swoim pierwszym kursie nad tym, jakich tu narzędzi użyć, jak zbudować swoją platformę, czy bardzo dużo inwestować w sprzęt, to są pytania, które warto by było zostawić na kiedy indziej. Na początku warto się zająć merytoryką i ułożeniem w odpowiedni sposób swojego programu nauczania, bo tylko wtedy będziesz miał pewność, że Twój uczeń rzeczywiście skorzysta z tego kursu opartego na psychologii, na Twoim doświadczeniu. A więc kwestia techniczna zostawiamy na później. Ktoś mnie pyta, no dobrze, ale jak ten kurs później udostępnić? Mamy w tym momencie przynajmniej trzy platformy, które my w Instytucie Psychologii Online polecamy. Jest to na Skyier, Web to Learn, WP Idea. To są platformy, które są praktycznie gotowe. Kupujesz taki dostęp, czy to miesięczny, czy stały do takiej platformy, odpalasz taką platformę bez problemu, umieszczasz tam swój kurs i ta platforma pozwala Ci sprzedawać te kursy, zabezpieczać Ci te kursy. Praktycznie wszystkie problemy związane z kwestiami obsługi technicznej kursu online zdejmują z Ciebie. Oczywiście masz takie platformy duże jak Udemy czy inne platformy sprzedające kursy, ale ja na Twoim miejscu bym się zupełnie w to nie bawił, bo jeżeli wrzucisz swój kurs na Udemy, to po pierwsze nie masz kontroli nad tym kursem, nad cenami tego kursu i na pewno na takim kursie nie zarobisz, bo zginiesz w morzu konkurencji, więc lepiej stworzyć swoją platformę, ale nie od zera, tylko raczej korzystając z konkretnych już dostępnych narzędzi, które w pewien sposób możesz wynająć do tego, żeby służyły Twojemu kursowi.
No i jeszcze kwestie techniczne. Czy warto inwestować dużo pieniędzy na początku w sprzęt? Moim zdaniem, jeżeli chcesz w coś zainwestować, no to byłaby to inwestycja w mikrofon. My w instytucie będziemy na pewno pisali artykuł na temat mikrofonów, tego jakie polecamy, bo trzeba tutaj trochę się zagłębić, jeżeli chodzi o nasze potrzeby. Ja mam dosyć podstawowy mikrofon, nie jest to żaden drogi mikrofon, ale moim zdaniem brzmi bardzo dobrze w porównaniu do tego, jakby brzmiał, jeżeli nagrywałbym tylko z aparatu fotograficznego. Więc jeżeli chodzi o taką inwestycję na start, to zdecydowanie polecam mikrofon, ale nie za jakieś bajeczne sumy, tylko mikrofon, który po prostu będzie dawał nam dobrą jakość dźwięku i żeby nasz kursant dobrze wszystko słyszał. Czy musisz inwestować w kamerę, w aparat do nagrywania? Moim zdaniem przy pierwszym kursie nie warto. Lepiej tutaj posłużyć się czy to kamerą internetową, które ostatnio stały się popularne, bo w momencie, kiedy przeszliśmy trochę na pracę zdalną, no to wiele osób zakupiło takie kamery. One już wystarczą Ci do nagrania pierwszego kursu, albo nawet możesz skorzystać z telefonu w swoim z aparatu w swoim telefonie komórkowym. Moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie. Sam zdecydowanie zacząłbym nagrywać aparatem z telefonu komórkowego, jeżeli miałbym trochę lepszy telefon niż obecnie mam. Pamiętam sytuację, kiedy prowadziłem zajęcia rok temu, właśnie jeszcze była pandemia, więc były to zajęcia online ze studentami Uniwersytetu SWPS. Tam wtedy to były zajęcia związane z takimi aspektami biznesowymi, które powinien mieć psycholog, żeby ruszyć ze swoją ofertą na rynku. Dzieliłem się swoimi doświadczeniami, jak w ogóle można zacząć pracować jako psycholog. No i tam jedna z moich studentek mówiła o tym, że prowadzi swój własny sklep online'owy i tam na początku robiła zdjęcia takim bardzo dobrym aparatem, tylko ta obróbka tych zdjęć, wyciąganie z tego aparatu zajmowało jej strasznie dużo czasu, a sprzedawała dużo produktów, które nie były jakoś bardzo drogie, więc musiała tych zdjęć robić dużo, dużo produktów wstawiać i to był proces strasznie czasochłonny. I prowadziła do tego jeszcze Facebooka, Instagrama, gdzie też te zdjęcia wszystkie musiała kopiować tak, żeby to wszystko powrzucać. I w pewnym momencie kupiła sobie lepszy telefon komórkowy i z braku czasu zaczęła robić zdjęcia tym telefonem komórkowym i okazało się, że te zdjęcia działają równie dobrze, są równie dobrej jakości jak te zrobione bardziej profesjonalnym aparatem, że dla klienta praktycznie nie ma tutaj żadnej różnicy, a dla niej, jeżeli chodzi o oszczędność czasu, no to przynajmniej 1/3 czasu mniej musiała poświęcić na wszelkie obróbki, bo te zdjęcia wszystkie miała już na telefonie, gotowe do wysyłki. Tak samo tutaj w przypadku kursów online może być. Możesz wykorzystać swój telefon i to może Ci wystarczyć, nie musisz inwestować w drogi sprzęt od początku.
Ponieważ kwestie techniczne są kwestiami drugorzędnymi. W wielu aspektach technicznych możesz skorzystać z pomocy osób zewnętrznych, freelancerów czy jakichś firm, na przykład, które obrabiają wideo. Też nie zapłacisz majątku, a nie będziesz tracić dużo czasu na to, żeby się nauczyć obróbki wideo na własną rękę. Ale oczywiście możesz tego wszystkiego się nauczyć. Tylko pytanie, czy chcesz to robić już przy pierwszym kursie, czy raczej w pierwszym kursie skupisz się na tym, w czym jesteś dobry, czyli na kwestiach merytorycznych, na dzieleniu się swoją wiedzą, na tym, żeby ułożyć właściwy proces nauczania, a kwestie techniczne i inne rzeczy, które będziesz mógł, zostawisz osobom, które się po prostu na tym znają. I w momencie, kiedy ten pierwszy kurs powstanie, możesz się zastanawiać, dobra, to jakie teraz umiejętności mogę sobie nabyć, żeby stworzyć drugi kurs już bardziej samodzielnie. Naszym zdaniem w Instytucie Psychologii Online te tworzenie pierwszego kursu polega na tym, żeby w ogóle się przełamać, żeby wyjść z tą psychoedukacją, żeby zrobić coś, co pozwoli nam przetestować, czy w ogóle takie tworzenie produktów edukacyjnych, psychologicznych produktów edukacyjnych jest czymś dla nas, czy to jest zupełnie nie nasza droga, bo jeżeli teraz zaczniemy inwestować w sprzęt, w narzędzia, będziemy się tego wszystkiego uczyć, to po pierwsze nie wystartujemy szybko ze swoim produktem, nie przetestujemy go, a nawet nie będziemy wiedzieć, czy to jest droga odpowiednia dla nas, dla Was. No i moim zdaniem nie ma sensu tak robić. Jak najszybciej trzeba wystartować z pierwszym kursem. Ten kurs nam pokaże, czy to jest dla nas dobra droga, czy będzie to dla nas dodatkowe źródło dochodów, a może jakaś większa część naszych dochodów będzie pochodziła z kursów online, ale wiele osób się przekona o tym, że to jest zupełnie nie dla nich. Możliwe, że zamienicie wtedy kursy online na przykład na webinary prowadzone na żywo, bo w ten sposób będzie Wam łatwiej mówić tutaj do ludzi, więc przetestujecie. Dlatego moim zdaniem i w Instytucie Psychologii Online często to podkreślamy, nie musisz być asem technologii, żeby zacząć tworzyć swoje kursy online, a przede wszystkim nie musisz być asem technologii w momencie, kiedy chcesz stworzyć swój pierwszy kurs online. Przy pierwszym kursie online główną kwestią jest po pierwsze przetestowanie tego, czy w ogóle chcesz tworzyć kursy online, czy to jest droga dla Ciebie, a druga rzecz to jest przetestowanie, czy Ty potrafisz ułożyć w odpowiedni sposób swój program nauczania, który rzeczywiście da jakąś wartość Twojemu uczniowi. Więc kwestie techniczne zostaw naprawdę na później, tym zdążysz się zająć, ale przy pierwszym kursie kwestie techniczne zapominasz o nim, zostawiasz je na drugi plan, a skupiasz się na merytoryce, na tym, żeby Twój kursant dobrze na tym skorzystał. Potem dokładając lepszej jakości wideo, lepszej jakości nagrania, to wszystko upiększając, będziesz mógł na tym zarabiać oczywiście więcej, ale przy pierwszym kursie ważne, żeby Po pierwsze, już coś zarobić, przetestować swój pomysł na kurs, a potem zastanowić się, czy w ogóle chcesz tak dalej działać. Więc o kwestiach technicznych zapominamy na początku, skupiamy się na tym, co jest dużo ważniejsze, a na kwestie techniczne jeszcze przyjdzie czas. Tylko nie bójcie się tych kwestii technicznych, bo naprawdę w tym momencie mamy tak dużo narzędzi, które ułatwiają nam pracę nad kursami online, że nie trzeba być wielkim asem technologii, żeby sobie z tym poradzić. I jestem pewny, że osoba, która trochę działa na komputerze, trochę pracuje z różnymi narzędziami takimi podstawowymi, jak edytor tekstu, jak maile, jak podstawowa obróbka zdjęć, grafik do mediów społecznościowych, to takie umiejętności już wystarczą Ci do tego, żeby stworzyć swój pierwszy kurs online, bo przede wszystkim kurs online to jest konkretne szkolenie, konkretna wiedza przekazana i tutaj żadne technikalia Ci tego nie zastąpią. Jeżeli potrafisz ułożyć proces edukacyjny, to stworzysz kurs online. Jeżeli nie potrafisz układać procesów edukacyjnych, ale jesteś asem technologii, to stworzysz kurs, który będzie wydmuszką. Nie będzie on miał żadnej wartości w środku i bardzo szybko przekonają się o tym wasi klienci. Dlatego jeszcze raz podkreślam, aż do znudzenia, kwestie techniczne zostawiamy na później. Kwestie związane z merytoryką to jest przede wszystkim wasz kluczowy punkt, na którym się skupiacie w momencie, kiedy tworzycie swój pierwszy kurs online.